Cześć! W tym nagraniu chcę odpowiedzieć na pytanie, kto jest lepszym sprzedawcą? Ekstrawertyk czy introwertyk? Zacznijmy w ogóle od początku. Co to jest ekstrawersja i introwersja? Wszystko zaczęło się od Hipokratesa, greckiego lekarza, który w piątym wieku przed naszą erą stwierdził, że ludzi można podzielić na takie cztery typy w zależności od temperamentów. A temperamenty pochodziły stąd, która ciecz dominowała w naszym ciele. To była żółć, czarna żółć, krew albo flegma. Potem w dwudziestym wieku Carl Gustav Jung, opierając się na tym, co stworzył wcześniej przed nim Freud, a jeszcze wcześniej Hipokrates, stworzył takie dwie osie podziału ludzi i te cztery typy podzielił na ekstrawertyków, introwertyków i jeszcze na ludzi drażliwych emocjonalnie i zrównoważonych emocjonalnie. No i teraz czym są te osie podziału? Ekstrawersja to jest ta oś, która mówi o tym, że ludzie ekstrawertyczni to są tacy otwarci, żywiołowi, nastawieni na innych ludzi, komunikatywni, czerpiący energię z ludzi innych, czyli z otoczenia, bardzo energiczni, żywi, czasem wybuchowi, czasem tacy po prostu mówiący, co myślą. A introwertycy to jest ich przeciwieństwo, czyli ludzie bardziej chłodni, analityczni, rzeczowi, małomówni, skryci, cisi, czerpiący energię ze środka, z siebie. Tacy, którzy wolą spędzać czas w samotności, kiedy mają gorszy dzień, a niekoniecznie wychodzić do kina czy na um, jakieś spotkanie, tak jak ekstrawertycy. To jest jedna oś podziału. Ekstrawertyk, introwertyk. Druga oś podziału to są ludzie drażliwi bądź zrównoważeni. I ci drażliwi to są właśnie ci wybuchowi, mający skrajne stany, od euforii do depresji, odwrotnie. Tacy ludzie, którzy no, bardzo łatwo wyprowadzić z równowagi, mający bardzo wiele dialogów wewnętrznych w głowie, no, będący po prostu bardzo drażliwymi. I drugi, druga oś podziału to ludzie zrównoważeni, czyli tacy, którzy są przeważnie tacy sami, cierpliwi, zachowawczy, tacy wiesz, stonowani, spokojni, trudno ich wyprowadzić z jakiegoś stanu, w którym się, się znajdują. No i teraz ta oś podziału, ekstra, intro. Którzy z nich są lepsi? Ekstrawertycy czy introwertycy? No tak zupełnie intuicyjnie wydawałoby się, że sprzedaż, dobry sprzedawca, no to jest ten, który niczym wilk z Wall Street potrafi zagadać, przekonać swoją energią, entuzjazmem, swoim takim po prostu hyperpower podejściem, energią potrafi przekonać kogoś do tego, że to, co on mówi, jest słuszne i prawdziwe. Tak? Ma taką charyzmę wewnętrzną i tą charyzmą potrafi kogoś do czegoś zainspirować. I Wilk z Wall Street właśnie wykreował taki obraz, że tacy ludzie najlepiej sobie w sprzedaży radzą. Co więcej, często jest tak, że w Podczas sprzedaży, na przykład telefonicznej, telemarketer, który do Ciebie dzwoni, no właśnie z tym Ci się kojarzy, że jest taką osobą, która używając potoku słów zaleje Cię tym, co przygotowała, no i finalnie Ty za, na podstawie argumentów, których on Ci użył, yy, korzyści, no podejmiesz decyzję o zakupie. I to jest ta, ta jedna oś podziału, ekstrawertycy. Natomiast introwertyk, no to jest ten typ, którego, dla którego sprzedaż nie jest intuicyjna, ponieważ on nie lubi wychodzić do ludzi. On niekoniecznie chce z tym mierzyć się z tymi porażkami, potrzebuje dużo więcej przygotowania, nie umie działać tak ad hoc, na żywioł jak ekstra, ekstrawertyk, raczej czuje się niepewnie w nowych sytuacjach, raczej nie lubi poznawać nowych ludzi, a tym samym właśnie ta relacja z drugim człowiekiem no jest dla niego krępująca. Więc zupełnie intuicyjnie no, powinniśmy powiedzieć, że ekstrawertyk będzie sobie radził o wiele lepiej w sprzedaży niż introwertyk. Ale jaka jest prawda? W ciągu sześciu lat w swojej firmie Contact Center One zatrudniłem cztery tysiące ludzi. I to jest próbka losowa, statystyczna, na której opieram swoje wnioski o tym, kto najlepiej się nadaje do sprzedaży. I teraz moje wnioski są następujące. W przypadku takiej sprzedaży powtarzalnej, czyli telefonicznej, czyli takiej, gdzie masz pewien schemat rozmowy i tego schematu musisz się trzymać, a potem musisz ten schemat powtarzać regularnie, dzień po dniu, tydzień po tygodniu, wykonując kilkadziesiąt, kilkaset nawet telefonów ciągiem, okazuje się, że o wiele lepiej w takim, takim trybie pracy radzą sobie introwertycy. Dlaczego? Ponieważ można to porównać do mm, takiej analogii z pociągiem. Introwertyk jest jak pociąg, czyli bardzo trudno się rozpędza. Lokomotywa, żeby się mm, zebrała i do pełnej prędkości rozpędziła, no potrzeba kilku, czasem kilkunastu kilometrów mm, odległości. Ale jak już się rozpędzi, no to po prostu płynie po tych torach i nie straszne mu żadne przeszkody. Dlatego też introwertyk lepiej sobie będzie radził docelowo w takiej pracy, gdyż on uwielbia pracować na schematach. Introwertyk potrzebuje mieć ramy, w którą ktoś go wsadzi i dzięki temu, jak zostanie w nią wsadzony, to wie, jak się w niej poruszać. Ekstrawertyk nie lubi ram, nie chce ram i on działa w sposób niepowtarzalny, w taki, powiedziałbym, nawet bardziej chaotyczny. Dlatego ekstrawertyk jest w stanie się odnaleźć w takich nowych zadaniach, które jeszcze, jeszcze nikt niczego nie wymyślił i zaprojektował i trzeba po prostu do wszystkiego dochodzić. Najpierw intuicyjnie, potem metodą prób i błędów i dopiero potem robić z tego schemat. Natomiast w czymś, co już jest ułożony, ułożony pewien proces, introwertyk odnajduje się o wiele lepiej. I teraz dając mu gotowy schemat sprzedaży, czyli na przykład skrypt rozmowy, który jest kluczem, powinien każdy, każdy człowiek powinien używać skryptu na początku swojej pracy w sprzedaży, to kiedy dajesz mu taki Taki schemat, to on jest w stanie się go nauczyć w sposób powtarzalny, wypracować sobie efektywność w tym obszarze. I kiedy ją wypracuje, to zyskuje coś, co jest dla niego bardzo ważne, czyli poczucie bezpieczeństwa. Bo dzięki temu wie, czego się spodziewać, wie, jak ma zareagować w konkretnych sytuacjach, wie, kiedy co ma i jak powiedzieć, wie, na czym polega jego, jego, jego praca. I druga jego ogromna zaleta jest taka, że jest o wiele bardziej wytrwały, systematyczny, ponieważ może robić codziennie to samo przez kilkanaście miesięcy, przez kilka lat, a czasem i całe życie. No w przeciwieństwie do ekstrawertyka, który bardzo szybko się tym znudzi i będzie potrzebował nowych wyzwań. Jak zamkniesz ekstrawertyka do pracy z papierami, z liczbami, z, w jakimś archiwum, w jakimś biurze, w administracji, to po prostu uschnie. Za to introwertyk będzie w niebo wzięty. Więc pytanie tylko, jak sobie radzi ten introwertyk z ludźmi, prawda? No bo tutaj jednak kilkadziesiąt razy spotykasz się z człowiekiem przez, podczas rozmowy telefonicznej. No, okazuje się, że ten człowiek jest w stanie potraktować to jako pracę, czyli uśmiechać się, nawiązywać kontakt, skutecznie rozmawiać, negocjować z klientem, bo wie, że to jest jego praca. Natomiast po pracy po prostu robi to, do czego został stworzony, czyli często regeneruje akumulatory sam w zaciszu własnego domu, z książką w ręku, z kubkiem gorącego, gorącej kawy, kakao, herbaty. I wtedy czuje się najlepiej. I na drugi dzień naładuje akumulatory i może przyjść i znowu robić swoje. Tak? Bo jest konsekwentny w tym, co robi i systematyczny. I rozumie, że efekty biorą się z powtarzalności. Natomiast ekstrawertyk w tym konkretnym wymiarze ma problem. Bo ekstrawertykowi się wydaje, że jak robi coś regularnie, powtarzalnie przez wiele dni, tygodni, miesięcy, no to ktoś mu zabiera jego wolność. Ktoś w jakiś sposób go ogranicza. On by chciał być wolny jak ptak, jak motyl, rozwinąć skrzydła, a nie codziennie muszę robić to samo. Więc ekstrawertyk o wiele szybciej straci zapał do takiej pracy i po prostu no, będzie szukał nowych wyzwań. Dlatego też w takiej pracy powtarzalnej, jaką jest na przykład sprzedaż telefoniczna, czy umawianie spotkań, czy pozyskiwanie leadów, o wiele lepiej poradzi sobie introwertyk. Kiedy ekstrawertyk będzie lepszy? Ekstrawertyk będzie lepszy przy złożonych projektach, przy takich sprzedażach, które nie są szablonowe, pudełkowe, powtarzalne, tylko są dużo bardziej skomplikowane. Projekty doradcze, czy projekty jakieś, które, których dopięcie czy stworzenie trwa wiele miesięcy. Ponieważ wtedy ekstrawertyk będzie miał taką łatwość w nawiązywaniu kontaktu z, z człowiekiem, we wchodzeniu z nim w bliższą relację, bo nie będzie miał problemu zadawać mu pytania, które są być może dla introwertyka krępujące. Bo jaki jest problem z introwertykiem? Że introwertyk często mierzy ludzi swoją miarą, a więc skoro ja nie lubię odpowiadać na trudne pytania, prywatne pytania, pytania wprost zadane, nie lubię na takie pytania odpowiadać, więc też nie będę takich zadawał. Ekstrawertyk nie ma z tym problemu. Nie ma problemu z tym, żeby zapytać kogoś o zarobki, o to, jakie ma problemy, albo o to, jak sobie radzi mm, W relacji ze swoim partnerem, partnerką, skoro w firmie jest tak i tak. Czyli jakby ekstrawertyk ma większą odwagę, tak? I gotowość do zadawania newralgicznych, trudnych pytań, której introwertykowi często brakuje. Ale jeśli introwertyk się tego nauczy, bo introwertyk ma inną ogromną zaletę, a mianowicie potrafi słuchać. Odkłada siebie, swoje ego na bok, a w centrum potrafi uczynić klienta. I zadając mu odpowiednie pytania, jest w stanie uważnie słuchać odpowiedzi, aktywnie słuchać odpowiedzi, a potem parafrazować te odpowiedzi, odnosić się do tego, co usłyszał i tym samym zyskiwać zaufanie rozmówcy. Czego często brakuje ekstrawertykowi, który będzie chciał zagadać, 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 a po usłyszeniu kilku znanych mu już wniosków od klienta powie: a, to ja już wiem, o co chodzi, ja wiem, co pan potrzebuje, to ja mam dla pana to i to. Czyli nie dokopie się do prawdziwych motywacji klienta, bo uzna, że to, co usłyszał, odpowiada schematowi, który zna na podstawie innych wcześniejszych rozmów i zarzuci klienta rozwiązaniem, które nie do końca może być prawdziwe. A introwertyk po prostu wyciągnie te informacje, chcąc mieć pewność, że na pewno w tym konkretnym przypadku wie na sto procent, co klient potrzebuje i to będzie chciał mu dać. Dlatego też, tak jak powiedziałem, ekstrawertyk świetnie się nada do złożonych projektów, introwertyk do powtarzalnych, prostych projektów. Ale jest jeszcze jedna ważna rzecz. A mianowicie, introwertycy są przyszłością sprzedaży, jaka nadchodzi. Z prostego powodu, tego, o którym już wspomniałem, czyli introwertyk potrafi doskonale wczuć się w klienta, słuchać go. Czego nie umie do końca ekstrawertyk, może się tego nauczyć, ale to będzie wymagało pracy nad swoim ego. A nadchodzą czasy, gdzie ludzie są już przesileni, przepełnieni, przesyceni wszechobecnymi komunikatami marketingowymi i handlowcami, którzy na nich naskakują i chcą od nich wyciągnąć pieniądze. Dlatego też warto dzisiaj stawiać na sprzedawców introwertycznych, ponieważ oni będą przyszłością sprzedaży współczesnej, taka jaka nadchodzi, czyli sprzedaży autentycznej, sprzedaży H to H, human to human, człowiek do człowieka. Zatem jeśli jesteś introwertykiem i oglądasz to nagranie, to wiedz, że przed Tobą ogromna szansa, bo jeśli popracujesz nad swoimi kompetencjami sprzedażowymi i dołożysz do tego swoją osobowość, która w naturalny sposób uprawnia Cię do słuchania, do interesowania się drugim człowiekiem, a niekoniecznie sobą, to możesz być znakomitym sprzedawcą, który będzie no, po stokroć lepszy od wilka z Wall Street, który był takim typowym ekstrawertykiem. I jeszcze jedna ważna zaleta introwertyków jest taka, że introwertyk jest w stanie mm, powtórzyć to, co zrobił w poprzedniej rozmowie. Mając ten schemat, idąc po nim jak po sznurku, jest w stanie tego schematu również nauczyć kogoś innego, innego handlowca i jest w stanie ten schemat powielić, powtórzyć na innym kliencie, w innej branży.
Z tego powodu, jak introwertyk raz nauczy się sprzedaży, czyli pozna proces, bo sprzedaż to jest po prostu proces, który zaczyna się w momencie A i kończy w momencie Z i on się zawsze tak samo odbywa, niezależnie od branży i produktu. Więc jeśli on pozna ten proces, będzie w stanie również ten proces powtarzać. Czyli raz wyszkolony introwertyk nigdy nie zapomni tego, jak się sprzedaje. Natomiast ekstrawertyk nie do końca wie, w jaki sposób sprzedaje, bo on sprzedaje zawsze sobą, zawsze sprzedaje intuicyjnie, zawsze sprzedaje na emocjach, zawsze sprzedaje na takim flow, tak? Na zasadzie biorę telefon i dzwonię, ale nie będzie w stanie tego powtórzyć w kolejnych rozmowach. I często jak introwert-, ekstrawertykowi przestaje iść sprzedaż, czyli spada mu motywacja, to on nie potrafi się ponownie wzbić na wyżyny swoich możliwości, bo nie jest w stanie odtworzyć procesu. Bo kiedy w jego głowie dzieją się procesy myślowe, które są destrukcyjne dla niego, negatywne myśli, przekonanie o tym, że stracił talent i tak dalej, to on nie jest w stanie usiąść na chłodno i powiedzieć, okej, nie, przecież wiesz, jak to się robi. Najpierw A, potem B, potem C. Dlatego też ekstrawertyk, mając bardzo duże wahania nastroju, motywacji, no niestety, ale często jest po prostu taką kulą u nogi w firmie. Bo dopóki sprzedaje, to ciągnie wszystkich za sobą i mówi, damy radę, zrobimy to, ale kiedy jemu przestaje iść, no to niestety, ale rozsiewa negatywną energię i często tą energią jest w stanie zarazić innych i ich po prostu zniszczyć. Dlatego mm, kończąc to nagranie, mm, introwertyk to jest sprzedawca, który wolniej się rozpędza, ale dłużej i dalej zajedzie na tym swoim paliwie, a ekstrawertyk jest dobry do, na tu i teraz, na chwilę, żeby coś rozkręcić, rozpędzić, wymyślić, sprzedawać, ale potem musi oddać pałeczkę introwertykowi, bo po prostu on się wypali. I to jest moja recepta na podstawie czterech tysięcy przypadków zatrudnionych ludzi w firmie o tym, że introwertycy są lepszymi sprzedawcami niż ekstrawertycy. Natomiast każdy może nauczyć się wszystkiego. Zarówno introwertyk bycia ekstrawertykiem, jak i ekstrawertyk bycia introwertykiem. Więc niezależnie od tego, kim jesteś, wiedz, że jest dla Ciebie nadzieja. A jeśli masz ochotę dowiedzieć się więcej i poznać swój typ osobowości i nauczyć się rozpoznawać typy osobowości klientów, których spotykasz na swojej drodze, to wejdź koniecznie na bezpłatny webinar, który, do którego link znajdziesz poniżej tego nagrania. Zarejestruj się tam, weź udział w tym webinarze i dowiedz się, w jaki sposób ja rozpoznaję różne typy klientów na swojej drodze, dopasowuję do nich swój komunikat, jak mówię, jak się zachowuję, jak się ruszam, jakich technik zamknięcia, czy zbijania obiekcji, czy, czy budowania relacji używam do każdego z nich. No i po prostu jak dzięki temu jest mi łatwiej dostarczać to, w czym jestem najlepszy, czyli sprzedaż. Jeśli to nagranie było dla Ciebie wartościowe, udostępnij je u siebie na tablicy, zostaw suba oczywiście na tym kanale, będzie to dla mnie sygnał, żeby nagrywać tego więcej. A tymczasem dziękuję Ci za uwagę. Do zobaczenia. Cześć.